Dobra, chwileczkę. A co my tutaj mamy za smakowitości? Oczywiście chodzi o burgery. Emma nie zamierza czekać ani minuty dłużej. To jest takie pyszne. A w niej przebudził się zwierzęcy apetyt. Jedyne, czego brakuje, to ketchup. I podczas gdy dobra Lily próbowała pomóc swojej przyjaciółce, Emma wymyśliła żart. A gdyby tak zamiast sera włożyć ręcznik? Ha, wygląda na to, że za chwilę będzie niezła jazda. Mam cię! Nasza przyjaciółka w różowym tego nie przewidziała i teraz z jej burgera zostały tylko resztki. A tak, trzeba mieć się na baczności. Lizak? Nieźle, ale jakoś mało. Ale za to czarna zawodniczka ma prawdziwy skarb. Po prostu to, czego potrzebują wszyscy miłośnicy słodyczy. No okej. Emma nie chce się podzielić. Ale Lily nie ma wcale zamiaru jej więcej namawiać. Zje swojego lizaka i będzie zadowolona. Mały, ale i tak pyszny. Więc nie ma co zadzierać nosa, Emma. Ciekawe, czy Emma ma w sobie choć odrobinę tego czegoś. Jednak chyba niekoniecznie. Czy ona będzie jadła tego lizaka przez 2 godziny? Nic ciekawego. Emma chce pokazać, że nie jest taką nudziarą. Wpadła na rewelacyjny pomysł. Wow, to wygląda naprawdę innowacyjnie. Chociaż, zaraz. Co to za zapach? Ups! Czy język nadal jest na swoim miejscu? To na pewno boli. Trzeba ją ratować. Wiadro wody i język wróci do normalnej temperatury. Wygląda na to, że czasami prędkość to wcale nic dobrego. Czekaj. Nie zamawiałyśmy kaktusa. Przecież to nawet nie jest jedzenie. Tak na marginesie jest strasznie kłujący. Bez kolejnego triku się z pewnością nie obejdzie. Jak dobrze, że Emma jest taka pomysłowa. No, bez igieł wygląda jak coś jadalnego. Prawdopodobnie. Uuu, okropne paskudztwo mimo wszystko. Lily znalazła ciekawszy sposób. O, wydaje się, że nawet jej to smakuje. Lecimy dalej. Guma do żucia to nie jakiś tam kaktus. To coś, co wszyscy kochają. Dziewczyny są zachwycone. Emma od razu otwiera pudełko. I dobrze, nie ma co przeciągać. Do dzieła!
Wow, tylko spójrzcie na ten balon. To naprawdę coś. Ale Lili nie może tego tak po prostu zignorować. Bum! I po balonie. Emma wygląda teraz jak potwór. Ciekawe, co wymyśli z gumą Lili. Mniam, guma truskawkowa jest taka dobra. Emma nie może wybaczyć historii z balonem. Obmyśla więc chytry plan. Podczas gdy Lili z zapałem żuje gumę, Emma czeka, żeby zobaczyć, jak zakończy się ta runda. Oho! Nawet nie spodziewała się takiego finału. Szczęśliwego lotu! Smok, smok, smok. Ach, co za usteczka. Teraz w modzie są większe usta. A co powiesz na te? A te dodatkowo są jeszcze i przepyszne. Po prostu nie można się oderwać. Wow! I mają w środku coś, co wygląda jak syrop i chyba jest bardzo smaczny. Smaczny? Mało powiedziane. To jest jakiś kosmos. Ech, niestety miłość do słodyczy ma swoje konsekwencje. Teraz to nie Emma, tylko jakiś zabawny chłopak. To chyba wąsy we francuskim stylu, co? Lili pęka ze śmiechu, a Emma nie ma zamiaru tego tak zostawić. Dlatego z wściekłością rozrywa różową galaretkę, żeby nie tylko ona wyglądała głupio i śmiesznie. Teraz Lili jest cała w klejącym syropie, a Emma jest zadowolona ze swojej zemsty. Ciasteczka to zawsze bardzo dobra rzecz. Wyglądają apetycznie. Są przepyszne. Lili je uwielbia. Może ich zjeść nawet 100. Oczywiście trzeba jakoś urozmaicić tę zabawę. Emma połknęła haczyk. Oj, zamykanie oczu nie jest zalecane w tym wyzwaniu. Uff, Lili prawie została złapana na gorącym uczynku. Emma je ciastka z pieprzem i nic? Żadnej reakcji? Stop! Chyba pieprz zaczął działać.
Myślę, że nie warto się obrażać. Wyszedł naprawdę zabawny żart. Wow, to coś niezwykłego. Zobaczmy, co to takiego. Okej, wygląda jak galaretka. Ale czy nią jest? Emma postanawia więc sprawdzić, co jest w paczce. Wygląda na to, że to będzie coś niesamowitego. To gigantycznych rozmiarów strzelający karmel. Dobra, trzeba zrobić taką roladę i po prostu się w nią wgryźć. Super! To są mega eksplozje! To jest takie dobre i zabawne. Lili chce zrobić to samo, co przyjaciółka. Tylko że Emma nie chce, by wszystko poszło zbyt gładko. Troszkę się rozsypało. Jaka szkoda. Lili, raczej nie powinnaś być taka zachłanna. Stój! Zaraz pękniesz! Bum! Dobrze, że policzki są nadal na swoim miejscu. Uf, poszczęściło się. Emma, żart wyszedł trochę bokiem, więc myśl następnym razem, okej? Dobrze, kontynuujemy. Mamy tu coś ciekawego. To dopiero butelki. Niemowlęta o takich na pewno marzą, ale dostaną je nasze zawodniczki. Ale picie ze smoczka no nie jest zbyt wygodne. Wow, Lili nie może więcej znieść tego naśmiewania się, więc po prostu chwyciła butelkę i urządziła Emmie prawdziwy prysznic. Niech trochę ochłonie. A tu mamy kolę w dwóch kolorach. Różowa to zdecydowanie nowość. Ale zamiast różowej, Lili z jakiegoś powodu ma ochotę na najzwyklejszą kolę. I znowu Emma jest cała mokra. Ma tego dosyć. Może Lili też powinna się dowiedzieć, co to za uczucie. No, tak dla równowagi.
Rozgryźć. Truskawki! Jak cudownie! Przynajmniej wiesz, co masz, Lily. Ja nie.
Żółte cukierki! Jest ich tyle, że straciłem rachubę. Wow! Hej! Dziewczyny, powiedzcie mi, co to jest. Musimy się temu dokładniej przyjrzeć. Nie mam żadnych pomysłów. Dobra, warto spróbować. O,
Nie, to jest cebula. Jak to obrzydliwe. Teraz mój oddech śmierdzi, to na pewno. Lepiej zamknij usta. Lili, daj mi trochę truskawek. To pomoże zabić zapach. Hej, nie ma mowy. Wolałabym dać ci maskę gazową. Och, to dużo lepsze.
Uduszę się! Zdejmij to! Trochę później. Muszę najpierw zająć się swoimi truskawkami. Wow, to takie słodkie. Lili, mam niespodziankę, proszę weź to. Ej, ten zapach zwalił ją z nóg. Teraz wszystkie truskawki są moje. Nie powinnaś była się ze mnie śmiać. Zawsze dostaję to, czego chcę, bez względu na wszystko. Takie pyszne jedzenie. Teraz nie ma już śladu po tym okropnym zapachu. Bella, zjadłaś wszystkie moje truskawki? Przepraszam, ale to twoja wina. Teraz twoja kolej, Jess. W końcu dowiem się, jak smakują te cukierki. Och, to M&M's z polewą na wierzchu. I czekoladki, i orzechy w środku. Mam pomysł. Coś ugotuję. Najpierw wrzucę wszystkie te cukierki do szklanki. Teraz napełnię je Sprite'em i dobrze wymieszam. Wow! Wygląda to świetnie. Muszę to zostawić na chwilę. W międzyczasie wypiję Sprite, bo jest zielony. O, wygląda na to, że Jess wróciła. Spójrz, co zrobiłam. Co to jest? To prawdziwe lody. Owocowy lód na patyku. Niewiarygodne. Co za świetny pomysł wymyśliłem. Czas go wypróbować. O nie, mój język jest zamrożony. Nie ciągnij tak mocno, bo go urwiesz. Wszystko pod kontrolą, albo nie. Nie wiem. Proszę, pomóż mi. Odczepiłem twój język. Niestety jest cały rozciągnięty. Będę musiał go owinąć wokół szyi. Trzymaj się, Jess. Nie chcę więcej. Wow, jaki dojrzały ananas. Moje lizak też wygląda dobrze. Dlaczego ty dostałeś smakołyki, a ja tylko kaktusa? To nie fair. O, biedna rzecz. Przykro mi, ale tak czy inaczej, Lili, nie ma czasu na żale. Czas cieszyć się moim lizakiem. Chcę go zjeść w całości, ale nie zmieści się w moich ustach.
Dobrze, że mam ostre zęby. Teraz będę w stanie go przegryźć. Obawiam się, że moje zęby nie pomogą mi z tym kaktusem. Co się stało z moim językiem? Wow, teraz ten zielony jest zabawny. Nie lisz mnie, Bella, ani mnie. Tylko żartuję. Zaczynaj, Jess. Jasne. Uch, te liście w ogóle nie smakują dobrze. Myślę, że powinnam spróbować samego ananasa. Pozwól, że ci pomogę. Mam siekierę. Dzięki. Tego właśnie potrzebowałam. Posiekam tego ananasa na małe kawałki. To jest zdecydowanie niepotrzebne. No, zobaczmy, co mamy. Och, po prostu super. Teraz na pewno dostanę się do miąższu. No i jak ci się podoba? Może my spróbujemy. Ukradnę kawałek. Jestem pewna, że Jess tego nie zauważy. Tak, zauważę. Oddaj to. Te kawałki są moje i tylko moje. A ty, Lily, zjedz kaktusa. Wygląda na to, że będę musiała to zrobić. Nawet nie wiem, jak się do tego zabrać. Ukuło mnie w palec. Na pewno tego nie zjem. Och, zjesz. Nie, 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 nie. Proszę. No cóż, nie ucieknę przed tobą. Może wezmę nóż i widelec. Odetnę jeden kawałek. Udało się, ale nie jestem pewna, czy to najlepsze rozwiązanie. Życz mi powodzenia. Uch, jakie gorzkie. To tyle. Spróbowałam. Wystarczy. Możesz wyrzucić tego kaktusa. Och, jaki piękny dzień. O nie! Ktoś rzucił we mnie kaktusem. Pomocy! Co ja narobiłam? Muszę szybko stąd wyjechać. Dowiem się, kto to zrobił. Dziwne. Nikogo tu nie ma. Myślę, że już poszedł. Dziewczyny, możemy już wstać. Myślę, że uszło mi to na sucho. W końcu smakowita przekąska. Cieszę się, że mam gumę.
Bingo.
Czy możemy się zamienić? Wcale nie chcę jeść tego brokułu.
O nie!
Na pewno bym się z nikim nie zamieniła. Spójrz na ciasto, które dostałam.
O nie!
Dobrze, zacznę teraz. Nie mogę się doczekać, żeby rozciągnąć szczękę. Guma do żucia to dokładnie to, czego potrzebowałem. Och, ten smak gumy balonowej to mój ulubiony. Jest tyle gumy, że moje policzki są napuchnięte jak u chomika. Patrz, teraz pokażę wam prawdziwą klasę mistrzowską. Wow, potrafisz robić duże balony, ale może powinnaś przestać. Patrz, Jess, Lily odchodzi. Tracimy ją. Musimy coś szybko wymyślić. Rzućmy butem w... Jej! Obcas przebił balon i Lily wróciła na ziemię. Moim zdaniem nie było to miękkie lądowanie.
Następny.
Prawie wszystko w porządku. Bella, przez ciebie upadłam i nie mam już gumy. Teraz ty musisz jeść. Fuj, to coś pachnie tak źle. Przestań gadać i jedz. Jesteś bardzo przekonująca, Lili. Nie przestawaj. Kontynuuj. Moim zdaniem ktoś próbuje nas oszukać. To nie jest to, co myślałaś, Jess. Dobrze, dobrze. Zjem tę głupią brokułę. Jakie to obrzydliwe. Nigdy więcej w życiu nie zjem brokułów. Wow, widzę, że przyzwyczajasz się do smaku. Brawo, Bella. Gotowe. Zrobiłam to. Zadowolona? Zaraz zwymiotuję. Teraz moja kolej. Czekałam na to ciasto. Och, nie mogę tego znieść. Te czekoladowe kulki. Są takie ładne. Jestem pewny, że sam tort jest jeszcze smaczniejszy. Czas się upewnić. Też naprawdę chcę spróbować. Może uda nam się trochę ukraść. Znowu coś knujesz, Bella? Widzę wszystko. Mam pomysł. To jest genialne. Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Chodź, Lili. O nie, w moim cieście jest bomba. Musimy uciekać. Zadziałało. Zobacz, Lili. Teraz cały tort jest nasz. Jess zniknęła. Chodź, przyjaciółko, pączki. A ja mam żelki i mam ciastka.
Wow!
Tym razem wszyscy mieliśmy szczęście. Zaczynam. Te ciasteczka wyglądają tak apetycznie. Jaki zapach. Niesamowity. Ciasto jest chrupiące, a środek ma tak delikatne nadzienie. Wymyśliłem coś. Każde ciasteczko smakuje o wiele lepiej z mlekiem. Po prostu polej je na wierzchu.
Wow!
Nieźle, Jess. O tak, teraz jest nawet lepiej. Teraz ciasteczka po prostu rozpływają się w ustach. Ta prędkość to było super. Zostało tylko jedno ciastko. Spróbuję je zdobyć. Ach, to nie zadziałało. Czasem jest taka zabawna. Trochę straciłem równowagę. Teraz ja. Teraz Bella nauczy cię, jak prawidłowo jeść żelki. Potrzebuję tylko wziąć patyczek i nabić je wszystkie tutaj. Idzie mi świetnie.
Wow!
To wygląda świetnie. Gotowe. Teraz mogę się tym cieszyć. To jak gumowy kebab. Widzisz, jak łatwo to zjeść? Wymyśliłam to sama. W końcu jestem sprytna. Nikt nie mówił, że to zły pomysł. Hej, mam jeszcze jeden szpikulec. Wiem, co z tym zrobić. Jak tu spokojnie. Kto ukradł mój kapelusz? To musiały być te ptaki.
Co to?
Gdyby tylko wiedział, nie przychodziłby tu znowu.
Pośpiesz się i jedz, Lili. Jak mówisz, Bella, jestem gotowa.
Nie!
Nie powinnaś mnie drażnić. Chcę to zjeść sama i nic mnie nie powstrzyma. Zobacz, Lili, spójrz na to, tylko nie odwracaj wzroku. Wow, Bella, gdzie ja jestem? Myślę, że to ogromny statek i jestem złapana w burzę. Ledwo stoję na nogach. Udało się! Jess, wszystkie pączki są teraz nasze. Lili nie może nas powstrzymać. Pospiesz się! No dalej, daj mi jeszcze trochę. Och, jakie one są pyszne. Prawdopodobnie nie jest to fair, ale niczego nie żałuję. Bella, myślę, że czas przywrócić Lili do rozsądku. Och, fale, są takie duże. Lili, obudź się. Jestem tutaj. Gdzie podziały się moje pączki? Nie mamy pojęcia. Nic nie rozumiem. Dobrze, że zostały dwa. Nasze kolorowe i pyszne wyzwanie do